Dzień dobry, Darek Napora, zwany także Dolce Dario. Dzisiaj będę gadał o jeździe na rolkach. No dobra, może nie do końca o jeździe na rolkach, raczej o inspiracji, którą służyła mi e, Ania Nowak, e, mama e, dwóch dziewczyn, które mam przyjemność uczyć e, angielskiego, albo które może po prostu uczą się angielskiego, e, a ja im co nieco w tym pomagam. I e, Ania kilka dni temu wrzuciła taki filmik, jak ona i jej córeczki są na kursie czy szkoleniu z jazdy na rolkach. Hmm? Czaisz? Kurs jazdy na rolkach. No jak to zobaczyłem, to oczywiście w pierwszym odruchu włączył mi się stary dziad i Matko Boska, co się z tym światem dzieje? Kto by to pomyślał, żeby kiedyś kurs jazdy na rolkach organizować? W dupach się ludziom poprzewracało. Kurs jazdy na rolkach. No to pierwszy odruch był jaki był. Natomiast potem, jak to zwykle u mnie bywa, chwila refleksji przyszła. Na szczęście zanim cokolwiek zrobiłem, ta chwila refleksji przyszła. I zacząłem się tak zastanawiać. Kurczę, jakie to jest zarąbiste. Przecież to właśnie o to chodzi w szkole. Czy raczej tego właśnie nie ma w szkole, co się na tym kursie dzieje. I teraz meritum. Masz kurs, na który przychodzą trzy osoby. Wszystkie są w różnym wieku, e, mają zupełnie inne doświadczenie życiowe, tak? Czyli takie umiejętności społeczne w szkole, tak? Czaicie, że ma szkoła przystosowywać do życia w społeczeństwie? No nie. I tutaj mamy zupełnie trzy osoby, natomiast trafiają na jeden kurs, bo mają zbliżone umiejętności w danym temacie, tak? Czyli mama i dwie córeczki podobnie umieją czy nie umieją jeździć na rolkach. Jak macie ochotę, możecie zobaczyć na filmiku Ani, czy umieją, czy nie umieją. Po drugie, mają to, to, to samo zainteresowanie, tak? Czy wykazują zainteresowanie tym samym tematem i w związku z tym trafiają razem na kurs. I wreszcie trzeci aspekt, to nie jest tak, że ktoś im kazał um, pójść na zajęcia z jazdy na rolkach. Pewnie gdyby ktoś dorosłej kobicie kazał pójść na zajęcia z jazdy na rolkach, to by się puknęła w łeb i w ogóle zapierała rękami i nogami. Natomiast tutaj Ania zechciała, czy, czy miała kaprys, żeby, żeby zacząć się uczyć jazdy na rolkach. I teraz wyobraźcie sobie, że dokładnie takie same schematy, czy taki sam proces mógłby zachodzić w sytuacji, w której mamy Dzieci czy osoby zainteresowane swoją własną nauką. Czyli na zajęcia szkolne nie przychodzą dzieci dlatego, że tak mają wpisane w planie lekcji, tylko dlatego, że tak postanowiły, że chcą, że ich to interesuje i nie musimy mieć wcale osób, które są dokładnie w tym samym wieku, bo najistotniejsze jest to, że mamy tam na zajęciach czy na kursie osoby, które po prostu chcą tam być. I atmosfera takich zajęć, efektywność takich zajęć, e, samopoczucie osób, które się tam znajdują, ale również osoby prowadzącej po prostu wystrzeliwuje przez, przez sufit. Także e, bardzo dziękuję Tobie, Aniu, za, za podzielenie się tym filmem, bo było to dla mnie też dosyć ciekawym i ożywczym doświadczeniem. Myślę sobie, że podobnie jak, podobnie jak z tą jazdą na rolkach, jest też z kursami językowymi. U nas na zajęciach to jest klasyk, że, że, że mamy osoby w różnym wieku, z różnym doświadczeniem, a jedyne, co ich łączy, to to, że chcą tam być, no i powiedzmy zbliżone, zbliżone umiejętności w tym, w posługiwaniu się tym językiem jako narzędziem komunikacji. No, skoro może być tak na kursie jazdy na rolkach, może być tak na zajęciach z języka angielskiego, dlaczego nie może być tak na wszystkich innych przedmiotach w szkole? Przecież to się wydaje oczywiste. Chodzą osoby, które chcą. Nice and simple. Dzięki, tyle na dzisiaj. Wyjeżdżam za chwileczkę na Ełdek, także jutrzejszy filmik będzie, będzie nagrywany pod Łodzią na zjeździe szkół demokratycznych. Pa!